Tematem wykładu jest natura światła i materii w pracowni fizyka i informatyka. Program wykładu. Materia i światło, pierwsze koncepcje. Co to jest fala? Falowa natura światła. Korpuskularna natura światła. Falowa natura materii i podsumowanie. Materia i światło, pierwsze koncepcje. Wielkie cywilizacje, które powstawały i ginęły, tworzyły zręby naszej wiedzy, naszej nauki. Zadawano sobie różne pytania. Pytania dotyczyły nie tylko dnia poprzedniego, nie tylko tego, jak przetrwać, ale także natury filozoficznej. Dotyczyły podstaw naszego bytu. Tutaj opowiem o rozwoju poglądów na naturę światła i materii. Materia, pierwsze zetknięcie. Pierwsze koncepcje na budowę świata zadawali sobie starożytni Grecy. Według nich materia zbudowana jest z małych cząstek, które nazwali atomami, a więc ma strukturę ziarnistą. Ta hipoteza przetrwała do wieku XIX. Była to hipoteza, gdyż Grecy nie potrafili tej hipotezy udowodnić do końca. Dopiero w wieku XIX, w roku 1827, szkocki biolog Brown zaobserwował pod mikroskopem, że pyłki kwiatowe w wodzie nieustannie się poruszają. Zjawisko to przez wiele lat pozostawało niewyjaśnione. Nie potrafiono wyjaśnić, dlaczego pyłki poruszają się chaotycznie przez długi, bardzo długi czas. Dopiero pod koniec XIX wieku dwóch uczonych, Albert Einstein i Marian Smoluchowski, potrafili wyjaśnić, dlaczego te pyłki poruszają się. Otóż przyjęli oni, że woda zbudowana jest z małych cząstek, które się poruszają chaotycznie. Obaj uczeni także wykonali pewne obliczenia statystyczne dla tego ruchu. Na początku wieku XX Jean Perrin udowadnia, że atomy rzeczywiście istnieją. To były pierwsze koncepcje na budowę materii. Ze światłem było nieco trudniej. Światło było nieuchwytne, ulotne. Zastanawiano się wprawdzie, jak działa oko, dlaczego widzimy, ale nie umiano wyjaśnić tego, czym jest to światło. Budowano nawet przyrządy, które były pierwowzorem naszego aparatu, tak zwane kamery obscura. To widzimy na slajdzie schemat takiej kamery. Dopiero w wieku XVII pojawia się dwóch uczonych, Isaac Newton i Huygens. Isaac Newton jako pierwszy dokonał rozszczepienia światła białego. Przepuścił wiązkę światła słonecznego przez pryzmat i otrzymał to, co dzisiaj nazywamy tęczą. Zauważył, że światło składa się z barw, od fioletu do czerwieni. Gdy ponownie przepuścił tę wiązkę przez pryzmat, udało mu się uzyskać światło białe.
Co ciekawe, Newton, żeby wyjaśnić prostoliniowe rozchodzenie się światła, założył, że światło zbudowane jest z cząstek, czyli był on jakby prekursorem korpuskularnej natury światła. Także zakładał naturę falową. Jego koncepcja o naturze korpuskularnej przetrwała do wieku XIX, chociaż nie potrafiono tej koncepcji udowodnić. W tym samym czasie Christian Huygens opracował teoretyczne podstawy natury falowej natury światła. Powstały dwie koncepcje na naturę światła. Jedna, że światło jest falą, a druga, że światło ma naturę korpuskularną. I tutaj warto przypomnieć słowa fizyka amerykańskiego Roberta Millikana, który w roku 1924 podczas odbierania Nagrody Nobla stwierdził, że nauka krąży naprzód na dwóch nogach, mianowicie na teorii i na eksperymencie. A więc te teorie, które obaj panowie, uczeni Newton, Huygens i wielu innych sformułowało, trzeba było zweryfikować doświadczalnie. Na początek przypomnijmy sobie tutaj kilka własności związanych z falami. Co to jest fala? Fala jest to rozchodzące się zaburzenie w ośrodku. Cechy ruchu falowego. Polega na lokalnych przemieszczeniach elementów ośrodka, cząsteczek, atomów. Rozchodzi się z pewną prędkością. Następuje w tym ruchu przenoszenie energii. I co ciekawe, do rozchodzenia się fal mechanicznych niezbędny jest ośrodek. Fale dźwiękowe na przykład potrzebują ośrodka. Natomiast fale elektromagnetyczne takiego ośrodka już nie potrzebują. Mogą się rozchodzić nawet w próżni. Tutaj mamy taką animację. Nasza fala, nasz ośrodek to jest sznur. I widzimy jedną cząsteczkę tego sznura, która się porusza w górę i w dół. Fala rozchodzi się od strony lewej do strony prawej. Natomiast poszczególne cząsteczki wykonują tylko ruch drgający wokół swoich położeń równowagi. Fala na wodzie, źródło fali, fale rozchodzą się we wszystkie strony równomiernie, czyli w całym zbiorniku wodnym widzimy falę. Opis fali. Wielkości opisujące falę to długość fali, częstotliwość, okres, prędkość. Co to jest takiego długość fali? Popatrzmy tutaj. Mamy falę sinusoidalną, na przykład to może być fala na wodzie czy fala na sznurze. Wybierzmy pewien poziom. Linią przerywaną tutaj zaznaczyłem ten poziom. Na tym poziomie mamy cztery punkty A, B, C i D. Zwróćmy uwagę, że punkt A i punkt B są wprawdzie na tym samym poziomie, ale są w różnej fazie drgań. Punkt A porusza się do góry, punkt B porusza się w dół. Najbliższym punktem względem punktu A, który jest w tej samej fazie drgań, jest punkt C. I właśnie odległość między tymi punktami nazywamy długością fali. Czyli jest to odległość między najbliższymi punktami drgającego ośrodka, które są w tej samej fazie drgań. Czyli odległość między punktem A i C, czy między punktem B i punktem D. Mówi się także, że odległość między dwoma grzbietami fali to jest właśnie długość fali.
A co to jest okres? Jest to czas, w jakim fala przebędzie odległość równą swojej długości. Zjawiska typowe dla fal. Rozróżniamy trzy takie zjawiska. Jest to zjawisko dyfrakcji, interferencji i polaryzacji. Tutaj krótko omówię zjawisko dyfrakcji i interferencji. Zjawisko dyfrakcji fal. Dyfrakcja to ugięcie fali na krawędzi przeszkody. Widzimy tutaj falę po lewej stronie, która zbliża się do przeszkody. Po przejściu jest to już fala kolista. Zwróćmy uwagę, że fala pojawia się także za przeszkodą, a nie tylko naprzeciwko otworu. Żeby to nastąpiło, to otwór musi mieć wielkość rzędu długości fali, czyli musi być bardzo mały. Kilka słów o interferencji fal. Interferencja fal to nakładanie, ale nie każde nakładanie fal jest interferencją. Aby fale mogły interferować, muszą mieć tę samą długość, tę samą amplitudę, tę samą częstotliwość i być w tej samej fazie. Mówimy, że muszą to być fale harmoniczne. No i teraz opowiem o naturze falowej światła, czyli jeżeli potrafimy pokazać, że światło zachowuje się jak fala, no to ma naturę falową. Pierwszym naukowcem, który pokazał, że światło ma naturę falową, był Thomas Young, który w roku 1801 przeprowadził doświadczenie z dwiema szczelinami. Schemat doświadczenia wygląda mniej więcej tak. Po lewej stronie umieścił, zakładamy, że była to świeca, bo prawdopodobnie nie miał innego źródła światła. To światło padało na szczelinę, a następnie na dwie następne szczeliny. I tu w tym obszarze, który widzimy po stronie prawej, fale się nakładają, interferują. Postaram się to doświadczenie powtórzyć, ale do doświadczenia użyjemy nie świecy, tylko wskaźnika laserowego. Dlaczego? Ponieważ taki wskaźnik daje nam światło monochromatyczne, jednobarwne, o jednej długości fali. Wiązka tego światła jest silnie skolimowana, czyli nie rozbiega się w przestrzeni. Popatrzmy na taką wiązkę, jak ona wygląda na ekranie. Jest to punkt. Tutaj nieco rozmyty jest na ekranie, ale tak naprawdę jest to jeden punkcik. Jeżeli teraz umieścimy w biegu tej wiązki dwie szczeliny, tak jak to zrobił Young, no to obserwujemy na ekranie na przemian punkty jasne i ciemne. Te punkty jasne u nas mają kolor zielony, gdyż światło wskaźnika było koloru zielonego. A co się stanie, jeżeli umieścimy w biegu tej wiązki nie dwie szczeliny, ale wiele takich szczelin, czyli umieścimy siatkę dyfrakcyjną. Taka siatka to na przykład płyta CD czy płyta DVD. No popatrzmy, co się stanie. Mamy siatkę dyfrakcyjną i widzimy na ekranie już nie jeden czy dwa punkty, ale więcej tych punktów. Widzimy tu punkt centralny i symetrycznie po obu stronach tego punktu pojawiają się kolejne punkty. Te punkty to są tak zwane maksima interferencyjne.
Tych maksimów może być dużo. Zależy to od barwy światła i to za chwilkę także policzymy. Popatrzmy na schemacie. Wiązka światła laserowego, siatka dyfrakcyjna i na ekranie widzimy tutaj poszczególne punkty maksima interferencyjne. Warunek uzyskania takiego maksimum opisany jest przez takie wyrażenie d sinus alfa n równa się n razy lambda, gdzie d jest to odległość między szczelinami siatki, a alfa n jest to kąt, pod jakim uginają się, albo inaczej kąt, pod jakim widzimy poszczególne maksima, czyli alfa 1, alfa 2, alfa 3. Pierwszy, drugi, trzeci rząd. N jest to numer tych rzędów. 1, 2, 3. Lambda długość fali. Mając takie przyrządy, możemy łatwo wyznaczyć długość fali światła. No i teraz pytanie, ile możemy takich maksimów zobaczyć? Czy tylko 5, jak to było na ekranie, czy może więcej? W tym celu przekształćmy nasze wyrażenie na opisujące warunek uzyskania maksimum do takiej postaci. Sinus alfa n równa się n razy lambda przez d. My wiemy, że sinus alfa może być co najwyżej równy 1. W naszym przypadku przyjmiemy, że jest mniejszy od jedynki, bo gdyby był równy 1, to by oznaczało, że kąt ugięcia jest równy 90 stopni i w takim razie na ekranie by nie było nic. A więc to jest nasz warunek. Jeżeli teraz zapiszemy taką nierówność, a następnie przekształcimy ją do takiej postaci, to otrzymamy, że n jest mniejszy od d przez lambda. Podstawmy teraz odpowiednie wartości. D w naszym przypadku było równe 5 razy 10 do minus 6 metrów, lambda 5,32 razy 10 do potęgi minus 7 metra. To długość światła zielonego. I wykonajmy obliczenia, otrzymamy n równa się 9, czyli na naszym ekranie otrzymamy maksymalnie 9 rzędów takich wzmocnień. Tutaj nie było to widoczne, gdyż one powstawały bardzo daleko od miejsca, które widziała nasza kamera. No i kolejna taka symulacja. Tym razem popatrzmy, jak zależy kąt ugięcia od długości fali. Mamy w pierwszej kolumnie barwę światła, od czerwonego do fioletu. Barwa to także odpowiednia długość fali. Na przykład światło czerwone ma długość fali 7,2 razy 10 do potęgi minus 7 metra, a światło fioletowe 4,2 razy 10 do potęgi minus 7 metra. Mamy kąt w radianach, w stopniach, a następnie zaokrąglony do jednego miejsca po przecinku. Dla światła czerwonego kąt wynosi około 46 stopni, a dla światła fioletowego no niespełna 25 stopni. W takim razie możemy oczekiwać, że więcej uzyskamy prążków interferencyjnych w przypadku światła fioletowego niż w przypadku światła czerwonego. Podsumujmy nasze obserwacje. Gdyby światło było zbudowane z cząsteczek, to na ekranie obserwowalibyśmy tylko punkty świetlne naprzeciwko otworów. Wyniki doświadczeń temu przeczą. Światło pojawia się wszędzie za przeszkodą, tak jak w przypadku fal na wodzie. Dla światła zaobserwowaliśmy zjawiska dyfrakcji i interferencji. Możemy zatem przyjąć, że światło ma naturę falową. Czy zatem światło jest falą? Tak sądzono do końca wieku XIX. Kolejny punkt naszego wykładu: korpuskularna natura światła.
Rok 1886. Fizyk Hallwachs odkrył, że płytka cynkowa po oświetleniu promieniowaniem ultrafioletowym traci ładunek. Popatrzmy na schemat jego doświadczenia. Hallwachs naelektryzował elektroskop ujemnie. Listki elektroskopu są rozchylone. Jeżeli oświetlimy płytkę cynkową promieniowaniem ultrafioletowym, to listki elektroskopu opadają. Elektroskop został rozładowany. Doświadczenie to powtórzono dla elektroskopu naładowanego dodatnio. I w tym przypadku listki nie opadły. Powstało pytanie, dlaczego te listki opadają wtedy, gdy elektroskop naładowano ujemnie. W tym roku wykonano drugie doświadczenie, pozornie inne, zrobił je Hertz. Schemat tego doświadczenia mamy na kolejnym slajdzie. Mamy tutaj bańkę szklaną, w której jest próżnia. Zatopiono w niej dwie elektrody. Jedną spolaryzowaną ujemnie katodę, a drugą dodatnią, czyli anodę. W obwodzie mamy włączony amperomierz. Jest to schemat tego doświadczenia. Oczywiście w tym obwodzie nie powinien płynąć prąd, ponieważ tutaj mamy przerwę. Jeżeli natomiast oświetlimy promieniowaniem ultrafioletowym katodę, to obserwujemy przepływ prądu w obwodzie. Powstało pytanie, dlaczego ten prąd płynie? Przecież tutaj nie ma żadnych nośników prądu. Badań podjął się uczeń Hertza, Lenard. Wnioski z jego badań są następujące. Jeżeli na płytkę metalu, on używał tutaj dwóch metali, wolframu i kadmu, pada światło o częstotliwości 10 do potęgi 15 Hz, wtedy na powierzchni metalu emitowane są ujemnie naładowane cząstki. Cząstki są emitowane nawet wtedy, gdy wewnątrz szklanej komory jest próżnia. Jeżeli między katodą i anodą podłączymy pole magnetyczne, to emitowane cząstki będą odchylane tak jak cząstki ujemnie naładowane. Zmierzony stosunek ładunku do masy dla tych cząstek jest taki sam jak dla elektronu, a więc powstało domniemanie, że między katodą i anodą pojawiły się elektrony. Pytanie skąd? W roku 1905 Albert Einstein próbuje wyjaśnić to zjawisko. Co takiego założył Einstein? Otóż Einstein założył, że porcja emitowanej energii przez źródło fal elektromagnetycznych jest zlokalizowana w przestrzeni i nadal jest zlokalizowana, gdy oddala się od źródła z prędkością c. Założył ponadto, że światło składa się z takich porcji. Co ciekawe, Einstein jeszcze nie mówił o fotonach. Pojęcie foton pojawiło się dopiero w roku 1926. Wprowadził je do fizyki Lewis. Od teraz będziemy mówili o fotonach. Z każdym fotonem związana jest energia zgodnie z zależnością E równa się H razy Ni, gdzie H to stała Plancka, a Ni to częstotliwość padającego promieniowania. Drugie założenie Einsteina. W zjawisku fotoelektrycznym jeden foton jest całkowicie absorbowany przez jeden elektron. I trzecie założenie. Energia padającego fotonu przekazywana jest elektronowi zgodnie z równaniem H razy Ni równa się W plus EK, gdzie W jest to praca wyjścia elektronu z metalu, a EK energia kinetyczna wybitego elektronu.
Jeżeli teraz wykonamy wykres zależności energii kinetycznej od częstotliwości padającego promieniowania, czyli na osi pionowej mamy energię kinetyczną elektronu, na osi poziomej częstotliwość padającego fotonu, no to otrzymamy linię prostą, czyli energia kinetyczna jest proporcjonalna do częstotliwości. Tutaj w punkcie przecięcia pojawia się częstotliwość graniczna, o niej za chwilkę powiem. I teraz fakty doświadczalne związane ze zjawiskiem fotoelektrycznym, bo tak się to zjawisko nazywa. Pierwszy fakt. Elektrony są wybijane z powierzchni metalu, gdy częstotliwość padającego światła jest większa od pewnej częstotliwości granicznej, czyli ni jest większe bądź równe niż 0. Drugi fakt. Energia kinetyczna elektronów wybitych z powierzchni metalu jest wprost proporcjonalna do częstotliwości padającego światła, czyli EK równa się H razy Ni minus W. I trzeci fakt. Wybić elektron z powierzchni metalu może tylko foton, którego energia jest co najmniej równa pracy wyjścia z powierzchni metalu. Czwarty fakt. Liczba wybijanych z powierzchni katody elektronów zależy od natężenia padającego światła, czyli jeden foton może wybić jeden elektron. I ostatni fakt doświadczalny. Energia padającego na katodę fotonu zostaje zużyta na uwolnienie elektronów z powierzchni metalu zgodnie z równaniem H razy Ni równa się W plus mv kwadrat przez 2. Co z tego wynika? Stąd wynika, że każdy foton ma jakąś energię oraz pęd. Drugie zjawisko, które chciałem tutaj omówić, to jest zjawisko Comptona. Zjawisko Comptona polega na rozpraszaniu promieniowania przez swobodne elektrony. Popatrzmy tutaj. Na pewien elektron pada promieniowanie o pewnej długości fali. Elektron porusza się wzdłuż takiej linii, a foton wzdłuż tej linii. Uległ rozproszeniu. Niby nic takiego, ale tutaj narysowałem te linie różnymi kolorami. To tak jakbyśmy stanęli przed lustrem w zielonym swetrze, a zobaczyli siebie w kolorze czerwonym. Czyli po rozproszeniu zwiększyła się długość fali tego fotonu. Powstało pytanie dlaczego? Dlaczego długość fali się zwiększyła? Popatrzmy na analizę tego zjawiska. Foton przed rozproszeniem i elektron przed rozproszeniem. Swobodny elektron. Po rozproszeniu foton porusza się pod pewnym kątem do pierwotnego ruchu, elektron w tę stronę. Długość fali na początku jest lambda, po rozproszeniu lambda prim. W takim razie możemy domniemywać, że skoro długość fali się zwiększyła, to musiała się zmniejszyć energia fotonu. Co się z nią stało? Policzmy zmianę długości fali. Delta lambda równa się lambda prim odjąć lambda. Ta zmiana długości fali jest równa takiemu wyrażeniu. Wyrażenie H przez mc nazywa się komptonowską długością fali i możemy tę wielkość policzyć, bo jest to wielkość stała. Co ciekawe, zauważmy, że zmiana długości fali rozproszonego fotonu zależy tylko od kąta rozproszenia, a nie zależy w ogóle od padającego promieniowania. I co wynika z tego zjawiska? Z tego zjawiska wynika następujący fakt. Gdyby światło było falą, to po rozproszeniu miałoby taką samą długość jak światło padające.
Drugi fakt, skoro obserwujemy dwie długości fali, padającą i rozproszoną, to znaczy, że padająca wiązka promieniowania to strumień cząstek fotonów, z których każdy niesie energię E. Fotony te zderzają się ze swobodnymi elektronami. Promieniowanie rozproszone stanowią fotony odbite od elektronów, które wskutek zderzenia straciły część energii. Stąd rozproszone promieniowanie ma energię E' mniejszą od energii padającej E. Pójdźmy na taką małą symulację. Zbadajmy, jak zależy zmiana długości fali od kąta rozproszenia. Ten kąt w radianach w pierwszej kolumnie widzimy zmienia się od 0,1 radiana do 3,5 radiana, czyli w stopniach to byłoby mniej więcej od około 5 stopni do 180 i potem do 200. Widzimy, że maksymalna zmiana długości fali to jest około 4,49, jaka może nastąpić, czyli nie większa już. Czyli widzimy, że z przeprowadzonych obliczeń wynika, że rzeczywiście dla kąta rozproszenia równego pi uzyskujemy największą zmianę długości fali. Wiemy z poprzednich rozważań, że światło składa się z fotonów, czyli cząstek. Każdy foton ma pewną energię, pewien pęd. W takim razie, jeżeli będzie taka wiązka padała na jakąś powierzchnię, to powinna wywierać na tę powierzchnię jakieś ciśnienie. Wyobraźmy sobie, że mamy powierzchnię równą pół metra kwadratowego, pada na nią promieniowanie o energii 100 J na minutę. Mamy foton poruszający się z pędem P1 do tej powierzchni. Uderza w nią i odbija się sprężyście. Przed zderzeniem pęd jest P1, po zderzeniu P2. Zmiana pędu, jeżeli było to zderzenie sprężyste, to ulegnie zmianie tylko kierunek i zwrot, natomiast nie ulegnie zmianie wartość pędu. W takim razie zmiana pędu jest równa 2P. Pęd fotonu jest równy H przez lambda, jego energia H razy C przez lambda. I teraz, korzystając z definicji ciśnienia, tutaj nasze P to jest duża literka, czyli ciśnienie, F przez S. I z drugiej zasady dynamiki, zmiana pędu w czasie jest równa F. Łącząc te wzory otrzymamy, że ciśnienie, jakie wywiera to promieniowanie, jest równe 2E przez CS razy delta T, gdzie C jest to prędkość światła w próżni. Możemy policzyć teraz, jakie to będzie ciśnienie. No jest to ciśnienie rzędu 2,22 razy 10 do potęgi minus 8 Pascala. Ciśnienie bardzo małe. To ciśnienie spowodowałoby, że nasza płytka miałaby w próżni przyspieszenie właśnie rzędu 10 do potęgi minus 8 metrów na sekundę do kwadratu. Wydaje się to nieistotne, bo to przecież 100-milionowa część metra na sekundę do kwadratu. Jednak gdyby nasza siła działała przez długi okres czasu, to mogłoby być ono istotne. I teraz wyobraźmy sobie, że wykorzystamy ten fakt do zbudowania żaglówki słonecznej. A więc naszym promieniowaniem będzie wiatr słoneczny, który uderza w żagiel, a więc będzie taką żaglówkę mógł pchać w przestrzeni. Jeżeli odpowiednio umieścimy taką żaglówkę na orbicie, to żaglówka będzie na nią działała pewna siła wypadkowa, która nadaje przyspieszenie. Taka żaglówka będzie się oddalała od Słońca po spirali. Dlaczego po spirali? Ponieważ ciśnienie jest bardzo malutkie i będzie bardzo mała siła ciągu. Będzie bardzo wolno się przemieszczała, ale jednak będzie się przemieszczała. Gdy zorientujemy inaczej żagiel w przestrzeni, to nasza żaglówka może nawet do Słońca się zbliżać. Podobnie jest z żeglowaniem po jeziorze. I jakie są wady i zalety takiego sportu? Tutaj napisaliśmy sportu w cudzysłowie, bo to nie sport, tylko tak naprawdę bardzo poważny projekt badawczy. Otóż zalety to tani koszt budowy i energia tak naprawdę za darmo. W skali naszej cywilizacji jest niewyczerpana. Wady: mała siła ciągu, a stąd długi czas rozpędzania, trudny sposób nawigacji, no i żagiel narażony jest na uszkodzenia spowodowane uderzeniem meteorytów. Taki żagiel powinien mieć powierzchnię rzędu kilkuset metrów kwadratowych. Jaką ma naturę światło? Podsumujmy nasze rozważania. O naturze falowej światła świadczą zjawiska dyfrakcji i interferencji oraz polaryzacji. O tym zjawisku tutaj nie mówiłem. O naturze korpuskularnej świadczą zjawiska fotoelektryczne i Comptona oraz zjawisko kreacji i anihilacji par. O tym zjawisku także tutaj nie mówiłem. Czyli światło ma naturę dwoistą, korpuskularno-falową. A teraz kilka słów o naturze materii. Z początkowych rozważań wiemy, i to każdy intuicyjnie czuje, że materia ma naturę cząsteczkową, korpuskularną. W roku 1927 Louis de Broglie założył, że wzory E równa się H razy Ni oraz P równa się H przez lambda można po prostu zastosować do cząstek materialnych mikroświata. To była hipoteza szokująca dla ówczesnego świata nauki. Sam de Broglie stwierdził, że jest to schemat formalny, którego znaczenie fizyczne nie jest jeszcze jasne. Albert Einstein natomiast powiedział, że to może wygląda na wariactwo, ale to jest przekonujące. De Broglie nie musiał długo czekać na potwierdzenie swojej hipotezy, bo w tym samym roku dwóch fizyków amerykańskich, Davisson i Germer, potwierdzili doświadczalnie, że rzeczywiście wiązka elektronów zachowuje się podobnie jak fale na wodzie. A więc de Broglie miał rację, przyjmując koncepcję falowej natury materii. Wykonajmy kilka przekształceń, żeby znaleźć długość fali związaną z elektronem. Mamy wzór na pęd, energię kinetyczną, przekształcamy to do takiego wyrażenia i stąd otrzymamy, że lambda równa się h przez 2m razy ek, czyli stała Plancka, masa elektronu na przykład, czy protonu i jego energia kinetyczna. To jest wzór na długość fali związaną z cząstką materii. No i tutaj powstaje pytanie, czy możemy rozwiązać falę z każdą cząstką materii? Czy z protonem, Elektronem, ziarnkiem machu czy z samochodem. Wykonajmy kilka obliczeń. Mamy elektron. Elektron ma masę rzędu 10 do potęgi minus 31 kg i prędkość rzędu 10 do potęgi 8 metra. Obliczona długość fali to jest rzędu 10 do potęgi minus 11. Średnica atomu jest rzędu 10 do potęgi minus 12. Czyli widzimy, że te wielkości tak naprawdę niewiele od siebie się różnią. No weźmy samochód teraz. Samochód niech ma masę 1000 kg, prędkość 25 metrów na sekundę. Długość fali, popatrzmy, policzona długość fali wynosi 10 do potęgi minus 38 metra. Jakoś otrzymaliśmy wartość. Pytanie tylko, jaki ona ma sens. Skomentujmy otrzymane wyniki. Długość fali elektronu jest porównywalna z średnicą atomu, tego obiektu, w którym ten elektron się znajduje. Długość fali naszego samochodu jest ekstremalnie mała. Jest mniejsza od najmniejszej długości, jaką przyjmują fizycy, długości Plancka, która ma jakiś sens fizyczny. A więc to, że możemy policzyć długość fali dla jakiegoś obiektu makroskopowego, nie znaczy wcale, że ta długość ma jakiś sens. Dla obiektów makroskopowych z naszego świata nie liczymy długości fal, one nie mają żadnego sensu fizycznego. Koncepcja de Broglie'a wpłynęła także na obraz elektronu w atomie. Według Bohra elektron poruszał się po orbicie kołowej. Według teorii de Broglie'a ta orbita to już nie było koło, tylko tak naprawdę taka linia falista, fala, byśmy powiedzieli. A więc pojawiała się już tutaj fizyka falowa, kwantowa falowa. Podsumowanie. Światło i materia mają dwoistą naturę, korpuskularno-falową. Czy jest to dziwne? Gdy patrzymy na świat okiem fizyka, to chyba nie. Przecież materia i światło są z sobą powiązane, są nierozerwalnymi częściami naszego świata. A jak to jest z tą naturą? Czy aby nie jest to kaprys? Otóż nie wiemy, jakie jest światło, jaka jest materia w mikroświecie. Wiemy jednak, jak je opisywać, aby nasze wyniki były zgodne z doświadczeniem. Dziękuję.